I dla rodzin familijnie.
Dzień dobry. Może najpierw plakacik pokażemy.
Tak, może. Mhm. Katarzyna Kuczyńska, koordynator programu Szkoła Otwarta przy Szkole Podstawowej nr 10, poza tym pedagog szkolny.
Izabela Sobiecka, koordynator m.in. właśnie festiwalu naszego Cheerleaders, nauczyciel tejże szkoły. Chcielibyśmy Państwa bardzo serdecznie zaprosić po raz kolejny, już 11. Na nasze mistrzostwa, które się odbędą w najbliższą sobotę. Zaraz o szczegółach opowie Kasia. Jest to impreza ogólnopolska, która w tym roku weszła w cykl Grand Prix Polski Cheerleaders. Nie ukrywamy, że podniosło to mocno prestiż naszych mistrzostw. W zeszłym roku mieliśmy dziesięciolecie i zagościło u nas około 200 tancerek. W tym roku już mamy zgłoszonych ponad 30 zespołów, ponad 300 tancerek, także impreza nam się mocno rozrasta. Będą rywalizować w dwóch kategoriach, w takich dwóch dywizjach tanecznych, tak? W dywizji Pom Dance i w dywizji Cheer Dance. I w obu tych dywizjach są trzy kategorie taneczne: junior młodszy, junior i senior. Będziemy gościć zespoły, które na przykład w miesiąc temu w Lesznie zajęły czołowe miejsca, także tu się zawsze chwalimy, że nasze i gdyńskie, i gdańskie cheerleaderki naprawdę są w tym rankingu bardzo wysoko. Między innymi będzie zespół Baltica Albatros, przepraszam, z Gdańska, która w tym roku wywalczyła mistrzostwo w swojej kategorii, Mistrzostwo Polski. Ja chciałam tylko wspomnieć, że to jest taka młoda dyscyplina sportu, która tak naprawdę zaczęła się tutaj w Polsce dziać dopiero od 1988 roku, a tak naprawdę pierwsze mistrzostwa Polski odbyły się dopiero w 1997 roku. Natomiast od tamtej pory bardzo poziom tych mistrzostw wzrósł i naprawdę jest na co popatrzeć. Mówię, będziemy gościć śmietankę tutaj polskiego cheerleadingu w Gdyni, między innymi zespoły z Płocka, z Olsztyna, z Garwolina, no oczywiście z Trójmiasta, z Wałcza, Słupska. Jest na co popatrzeć. Będzie bardzo wesoło, bardzo kolorowo, dużo, dużo muzyki, piękne stroje i naprawdę profesjonalne choreografie. Serdecznie zapraszamy tutaj.
Tym bardziej zapraszamy, że jest to ukoronowanie pracy i trenerek, bo pani Iza nie dodała również, że jest trenerką jednego z zespołów działającego przy naszej szkole, ponieważ trenerki zaczynają pracę z zespołami od sezonu jesiennego, a kończą właściwie teraz wiosną, latem, biorą udział w konkursach i występują też w miejskich imprezach.
Jeśli chodzi o Grand Prix Polski oraz o 11. Gdyński Festiwal, jest on objęty patronatem prezydenta miasta Gdyni. Jest organizowany od 11 lat również przy współpracy Rady Dzielnicy Chylonia, która jest również jednym ze sponsorów. <clears throat> Rada Rodziców szkoły naszej również się do tego włącza w taki sposób bardzo aktywny i faktycznie coroczny. Tutaj Iza też nie dodała, że zespoły gdyńskie, to są 4 zespoły gdyńskie i 8 zespołów z Gdańska, czyli na 30 zespołów to proporcje są dosyć znaczące i dużo mówiące.
Jesteśmy mocni, że tak powiem.
Tak. Cóż jeszcze? Oczywiście jak co roku staramy się o sponsorów i tutaj nas bardzo wspierają nasze też trójmiejskie firmy. Są to dwie szkoły tańca, szkoła Centrum Tańca Szczepan oraz Salsa King. One ufundują dla zespołów takie wejściówki na spotkanie z profesjonalistami, gdzie będą mogli odbyć lekcje pod ich okiem. Jest Centrum U7, Adventure Park Kolibki Gdynia, Poligrafia pod Słoniem. Również jeśli chodzi o gastronomię, to Bar Hik nas tutaj wspomaga. Dołączył w tym roku do nas taki producent różnego rodzaju akcesoriów dla cheerleaderek, to jest Cheer Shop, jedyny taki zespół, jedyny taki sklep w Polsce. No i myślę, że ta impreza jak co roku faktycznie spotka się z dużym zainteresowaniem, bo jest to impreza, tak jak mówiłyśmy, dla dzieci, dla młodzieży, ale również dla całych rodzin, bo rodzice bardzo mocno wspierają, prawda, swoje pociechy.
Ja jeszcze chciałam dodać, że tutaj naprawdę mamy takie duże aspiracje i naszym marzeniem tutaj trenerów z Trójmiasta jest, żeby w Polsce, żeby w Trójmieście właśnie przeprowadzić Mistrzostwa Polski. Także marzenia się spełniają, będziemy na pewno do tego dążyć. Zobaczymy,
Ale piękną mamy, prawda?
A my mamy właśnie.
kiedy nam się to uda, ale jest co pokazać.
Także mogłaby to być taka impreza faktycznie profesjonalna, nie organizowana przez małą szkółkę w Gdyni, ale faktycznie być może przy współpracy Gosiru zrobilibyśmy taką ogólnopolską imprezę. Dziękujemy serdecznie.
Jak się będzie zbliżać, to na pewno też oczywiście Panie zaproszę.
Tak, oczywiście.
Tak.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. Proszę Państwa,